Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa. Yy, tak w ramach przypomnienia powiem wam, że w poprzednim odcinku przyszliśmy do Górniczej Doliny i automatycznie mieliśmy rozdział czwarty, moi drodzy, więc yy, tak naprawdę yy, od dzisiaj zaczniemy walkę ze smokami i dzisiaj chcę się udać na, mm, moi drodzy, na smoka bagiennego, yy, który tak naprawdę znajduje się zaraz obok. Jednak od razu wam mogę powiedzieć, że nie mam w swoim ekwipunku runy o nazwie Święta Strzała lub tam Święty Płomień, coś takiego. Powiem wam tyle, że ona by się naprawdę mi przydała, z tego względu, że byłoby mi sto razy łatwiej pobić wszelakie potwory, które są obstawione, że tak powiem, dookoła smoka. <clears throat> Tam najwięcej będzie chyba, z tego co mi się wydaje, jaszczuroludzi, jaszczuroczłek, coś takiego to się nazywa. No i szczerze, to jest trochę mm, ciężki potworek, że tak powiem. Z tego co mi się wydaje, trzysta pięćdziesiąt doświadczenia jest za niego. No i do tego on nie występuje, że tak powiem, znaczy on występuje tak osobno, jednak one, te potworki są tak rozstawione, że praktycznie jeden obok drugiego. I teraz, moi drodzy, gdy mamy także rozdział czwarty, to automatycznie nam się potworzyły znowu tutaj orkowie. Będziemy mieli tutaj ich naprawdę pełno dookoła <clears throat> właśnie tego zamku. Jednak teraz jest troszeczkę łatwiej, jak sami widzicie. O, jak, a, już myślałem, że bez straty życia. No jest naprawdę sto razy łatwiej teraz mi ich pobić, no bo mam lepszą kuszę, no i tą kuszę też mam trochę rozwiniętą, jestem w ogóle mistrzem kusznictwa. Okej, świetnie. Więc ja może tutaj mm, ewentualnie sobie kiedyś tak pochodzę z wami, pozabijam tych orków, jednak dzisiaj e, tylko wyczyszczę, wyczyszczę sobie, no weź tą kuszę, wyczyszczę sobie tutaj tą ścieżkę ze wszystkich orków, żeby dojść na spokojnie do tego właśnie orka, e, do tego właśnie e, smoka.
Nic tu nie ma.
Ork szaman. Trochę kłopotliwy może być dziadyga. No giń! Dobra. Świetnie. Oj, oj. Oho, tu może być już ciężej. Może tak troszeczkę odejdźmy od nich. Teraz, moi drodzy, potwo-, potworzyły nam się hersztowie orków i tak samo oni będą w mieście Khorinis. Tam, gdzie wiecie, gdzie jest zielono ogólnie, więc no ten rozdział mogę powiedzieć tak, że z niego dostaniemy bardzo dużo doświadczenia w tym rozdziale. Kurczę, ale tego tutaj jest. Wiecie co, może grę zapiszę, już na mnie idą, z tego co słyszałem. Zapiszmy na drugi save. I może mi się uda wskoczyć na ten konar tu, może. Dobra, jak ich najwięcej pozabijać?
Kurczę, może być ciężko. Tak, jak będzie mi celował w warga, no to nie zabiję go nigdy. Ajajaj. No nie pykło teraz to, przyznam. Może jednego zabiję w ten sposób. Ale tylko jednego. No, czemu on nie ginie? Weźcie mi to wytłumaczcie. Wow. <laughs> Zobaczcie na moje życie, może mi się uda jeszcze do wody wskoczyć. No, zostałem na hita. <laughs> Hop. Dobrze. Weźmy sobie tutaj teraz życie. Może te duże, żeby było szybciej. Tą miksturkę. No i okej, zostały nam tam chyba dwaj orkowie. <clears throat> Więc z nimi powinno być już łatwiej. Aha, i moi drodzy, taki szczegół mały, że teraz jak będę szedł na tego orka... Ej, Boże, orkę, cały czas orka. Na tego smoka bagiennego, yy, to on, tak szczerze mówiąc, z tego co pamiętam, z, do, z mojego doświadczenia jest to smok najłatwiejszy do pobicia.
Nic tu nie ma.
Dlatego, że możemy wziąć do niego, że tak powiem, obstawę. Zaraz zobaczycie sami nawet, że na tego smoka będą się czaić łowcy smoków. Że najpierw elitę fajnie by było. O, w czapę! Elitarny mnie tak złoił? Ej, no niedobrze. No i to jest chyba ten save jeszcze mm, yy, przed zabiciem tamtych dwóch orków. No to wiecie co, ewentualnie sobie darujemy ich pobicie. Ewentualnie ucieknę sobie. Dobra. Idą już na mnie. A ja może po prostu tam szybko myknę. No. Ale mnie otokują. Dobrze, dobrze, uciekamy, uciekamy. Widzicie, już jest ich dwóch na dole. Mam nadzieję, że już mnie gonić nie będą, jedynie warg. Dobra. Może się udało. Uwaga, uwaga. No, jeszcze tylko mnie warg goni, to jego zabijemy.
Tyle na ten temat.
Dobrze. Mam nadzieję, że oni tam nie pobiegną na nich. Dobrze, weźmy jeszcze sobie raz życia. No i pogadajmy może z Rodem sobie, sobie teraz. No jak sami widzicie, jest dwóch y, łowców smoków. I oni są chyba najemnikami. Y, znaczy oni pochodzą z obozu najemników, bo coś te imiona mi mówią.
Chwila!
<clears throat>
Ładne obozowisko.
Święte słowa! Cuchnie tu jak w rzeźni. Wszędzie martwe zwierzęta i przegniłe drzewa.
Dokładnie, bo tu bagno zaraz jest.
Co tutaj robisz?
Siedzę tu już od pewnego czasu w oczekiwaniu na odpowiedni moment.
Odpowiedni moment? Na co?
Gdzieś tu powinien być smok. Od czasu jak się pojawił, zrobiło się tu wstrętne bagno. Dobrze pamiętam czasy, kiedy nie trzeba było tutaj brodzić. Teraz jednak <laughs> nie odważyłbym się przyjść tutaj sam. Cóż, Rod wciąż tu jest, a on by zwiał, gdyby zobaczył nawet jednego chrząszcza. A co z tobą?
Nie przyszedłeś tutaj na spacer, prawda? Wejdźmy tam razem.
No właśnie i co, moi drodzy? Ja raczej wybram, wybiorę tą opcję, żebyśmy z nim poszli na tego smoka.
Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
To dobrze. Czyli w końcu się stąd wydostanę. Ten smród jest nie do zniesienia. Daj mi tylko znać, kiedy.
Dobrze, moi drodzy, więc możemy teraz dać opcję, żeby ruszyć i powiem wam tyle, że ja najpierw sobie na te bagno wejdę, ale sam i pozabijam wszystkich jaszczuroludzi, natomiast później, gdy już ich wybiję i zostanie mi tylko smok, jak właśnie ich zawołam do pomocy, no i tak naprawdę szybko powinniśmy go rozwalić. Biorę właśnie, znaczy idę teraz sam z tego względu, że nie jestem pewien, czy będę dostawał doświadczenie za każdego jaszczuro człowieka, a wiecie, nie chcę ryzykować za bardzo, więc no pójdziemy sobie teraz z samotności, no i możliwe, że będzie troszeczkę ciekawiej, wiecie o co chodzi. Zobaczcie, już mamy pierwszego dziada. No szczerze, takie to trochę mocne, nie? Ale nawet ujdzie. Dużo obrażenia nam to y, zadaje ten potworek. Okej, świetnie. No trzysta pięćdziesiąt doświadczenia piechotą nie chodzi, moi drodzy.
Nic tu nie ma.
Więc jest naprawdę spoko. No i tylko trochę, trochę tego życia stracimy tutaj, tych miksturek, ale po to je mamy, moi drodzy, żeby z nich korzystać. Dobrze, wejdźmy. Znowu. Krwiopijce to są łatwe. Tutaj mamy właśnie też zwierzęta, które tylko w tym miejscu występują. Jest to wąż bagienny, z tego co kojarzy mi się. O, już jest pierwszy. Uuu, ale ma tych rzeczy tutaj ten martwy łowca smoków. Gdzie jest ten pierwszy wąż? Bo go... Jezus, jakby za mną był. Szczerze? Wow! Wow! Szczerze, to jest mocne zwierzę. Może trochę ucieknę. Joj, syte! To na... Zobaczcie, jakie obrażenia będzie mi on zadawał zaraz. Jak mnie zaatakuje w ogóle. Joj. Dobra, pierwszy nie żyje. Szybciej, szybciej, może mi się uda go za- zabić. Nie mnie zaatakuje. On właśnie straszne duże obrażenia nam zadaje. No ale tak statystycznie nawet jest taki w miarę łatwy. O, weźmy to z niego. Skóra błotnego węża, takie trochę unikatowa rzecz. <clears throat> Chyba się nie przyda nam raczej. Chyba raczej nam się nie przyda dokładnie. <laughs> Kolejny wąż. Wow, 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 coś kucnąć nie mogę. Pytanie, czy bełtów mam odpowiednią ilość, ale raczej się zaopatrzyłem.
Dobra, dobra, nawalamy. Oj, oj. Nie, trzeba uciec, moi drodzy, bo mm, coś czuję, że mogę teraz zaryzykować i to syto. Za te konary już powinno wystarczyć. Sprawdźmy. No, już, już się poddał. Oj, oj. Dobra, nie pykło z tym. Dobra, szybko go może nawalamy z odległości. Szybciej! Szybciej! Dobra. <laughs> Bo coś czuję, że byłem na hita teraz. <laughs> Bagienne ziele, weźmy to. Też rzadka roślina, przyznam szczerze. Dobra, i znowu życie. Wiecie co, ja może tutaj sobie teraz manę zwiększę. No i się wyleczę jakimś zwojem, po to je mamy też. A fajne mamy momenty, żeby używać tych zwoi. Średnich ran dziewięć, niech będzie. Okej. No i zawsze lepiej, co nie? Mamy tych zwojów chyba z szesnaście tam ich było, więc spoko, naprawdę spoko. Dobra, wbijamy dalej. Kogo my tutaj mamy i co my tu mamy? Krwiopijca. No, jak sami widzicie, bagno dosyć mroczne jest, ale ma taki swój klimacik. <clears throat> I powiem szczerze, że no jak już mówiłem wcześniej, smok bagienny jest najłatwiejszy. To jest po pierwsze, a po drugie nam będą pomagać jeszcze. No to mówię wam, że rozwalimy go tak naprawdę szybciutko. <laughs> A tych krwiopijców tu jest. Dobra. Dobra, nawalamy jaszczuro, jaszczuroczłeka. Coś nie mogę w niego trafić. O, jak fajnie mu życie leci. Dobra. E, tutaj, moi drodzy, jakby, jakbyśmy tędy sobie szli, to byśmy wyszli w drugie miejsce. E, takie, żeby tutaj wejść. No, okej. No jest tego tutaj. Wszystko musimy, wszystkich musimy rozwalić, bo naprawdę doświadczenie jest niemałe. Okej. No a wiecie, jeszcze oni by mogli też poumierać, jakbym ich tutaj wziął, tych, tych, tego Roda i tego drugiego gościa. Co jest? Dobra. A tak to po prostu ładnie sobie przyjdziemy w samotności, wszystkich ładnie porozwalamy. Nam nikt nie będzie tutaj przeszkadzał. Nie wezmę ich po prostu na sam koniec. Dobrze, bagienne ziele. <clears throat> A i tutaj przejścia nie ma. Ale warto tutaj podejść, moi drodzy, bo nieraz w takich miejscach są rzadkie rzeczy. No ale tutaj nie ma nic raczej. Dobrze, weźmy kuszę. Tak naprawdę jeszcze może z dwóch, trzech jaszczuroludzi i już powinniśmy walczyć ze smokiem. Tylko wiecie, ja jeszcze, ja jeszcze będę musiał się wrócić. Gdzie ja łażę? Niemiło się tutaj podróżuje, przyznam. O, jest kolejny. I zobaczcie, tutaj już jest ten plac wielki, gdzie znajduje się smok. Oj, oj.
Chyba przeżyje. Pewnie. Oni tak naprawdę nie mają żadnych ciekawych przedmiotów, więc no, warto tutaj sobie odpuścić zbieranie. No i zaoszczędzimy też, też czasu, co nie? Zobaczcie, już smoka na, e, o, już smoka widać. Pandrodor. Okej. Dobrze, lecimy, moi drodzy, z powrotem teraz po tamtych gości. E, no i sobie pogadamy ze smokiem, no i wtedy go pobijemy i powinno, powin, powinien się odcinek zakończyć. No i powiem wam, moi drodzy, tyle, że ja jestem fanem Gothica, naprawdę go lubię. I mm, po przejściu właśnie tej części Gothica, Gothica dwójki, yy, rozpocznę automatycznie zaraz nową serię. Yy, I to będzie, moi drodzy, seria z Gothica dwa Noc Kruka. Szczerze, mo możecie się yy, dziwić, dlaczego yy, nagrywam Noc Kruka, yy, skoro przeszedłem yy, zwykłego Gothica, a to dlatego, moi drodzy, że no nie oszukujmy się, ale Gothic dwa Noc Kruka jest yy, <clears throat> no troszeczkę, że tak powiem, inną grą.
Nic tu nie ma.
Jest tam dosyć tych dodatków sporo i nowych rzeczy. No i także fabuła gry się lekko zmienia, yy, przynajmniej do rozdziału, do rozdziału trzeciego. Jest naprawdę, naprawdę inna bajka. Dlatego właśnie chcę tą serię rozpocząć po właśnie Gothicu dwójce. No i powiem też, że Noc Kruka przeszedłem, przeszedłem tylko raz i nie pamiętam, co tam się działo, więc z wielką chęcią po prostu sobie właśnie w tą część zagram, moi drodzy. Dobrze, pogadajmy teraz z Keeperem, bo nim, z nim nie gadaliśmy. A nie, to z nim gadaliśmy właśnie, z Rodem nie gadaliśmy.
Co się z tobą dzieje?
Te buty, te zafajdane buty.
Buty? Ha, nogi go bolą, okej. <laughs>
Teraz jest dobry moment, żeby ruszyć.
Chodźmy więc.
Świetnie, ja tylko wezmę sobie życie, moi drodzy. Aha, ja mam tutaj na dziewiątce. Świetnie. No i okej, idziemy walczyć ze smokiem, moi drodzy. Pierwszy smok w naszej rozgrywce dzisiaj będzie. Więc powiem szczerze... Yy...
Bagno zaczyna się za następnym zakrętem. Powinniśmy pójść prosto. Albo możesz wypróbować tamten korytarz, tak żeby żadna z bestii nie zaatakowała nas z tyłu. Co wolisz?
Nie marnujmy czasu.
Dobra, lecimy. No właśnie, moi drodzy, więc zabijamy smoki, yy, czyli to jest ważny odcinek dla naszego głównego bohatera, bo no wykonamy, wykonujemy, moi drodzy, główne misje, tak?
To są główne misje właśnie, więc cały czas do przodu, aż niedługo przejdziemy tą grę. No niestety, ale później pójdzie, powiem szczerze, z górki. Jeszcze tam parę odcinków chcę przeznaczyć właśnie na jakieś e, ciekawe misje. E, no właśnie ogólnie chcę wszystkie zrobić, co nie? No i do tego e, chcę również pokazać wam fajne, ciekawe miejsca.
Już słyszę stwora. Musimy uważać. No dalej. Zobaczmy, czy możemy zaatakować.
Dobrze, czekajcie chwilę, bo się zagubiłem. Więc dobrze, ja idę z nim porozmawiać. Oni niech sobie tutaj czekają ewentualnie. O Jezu, jak tu ciężko się idzie. Okej. Mroczno.
Biada ci, jeśli zbliżysz się jeszcze o krok.
Haha, oko Innosa najwyraźniej działa.
Było tu przed tobą wielu takich jak ty. Żaden się nie ostał.
Oszczędzaj oddech, twoje słowa mnie nie przestraszą, piekielny gadzie. Odpowiesz na moje pytania albo utopię cię w twojej własnej krwi.
Ha, ha, ha. Śmiesz mi grozić, robaczku? Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na tysiąc strzępów.
Jestem wysłannikiem Innosa, mam przy sobie święte oko, nie masz wyboru. Rób co ci każę, albo spotka cię zasłużona kara.
A, mów, czego ode mnie chcesz?
Kim jesteś?
Nazywam się Pandrodor. Dobrze ci radzę. Uciekaj stąd, póki jeszcze możesz.
Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców?
Żywioły, od których wszystko pochodzi, utrzymują ten świat w harmonii. Każdy z nich sprawuje władzę nad jedną częścią świata. Szukaj żywiołów, a znajdziesz moich braci.
Okej.
Sługo ciemności, co cię sprowadza do tego miejsca? Czy twoim jedynym celem jest sianie strachu i zniszczenia?
Prawdziwy cel naszego przybycia do tego świata nigdy nie zostanie ci wyjawiony, człowiecze.
Na Innosa, co mam uczynić, by przegnać was precz z królestwa ludzi?
<laughs> By tego dokonać, musiałbyś najpierw zrozumieć znaczenie naszego spotkania. Ale żaden z nas nie wyjawi ci go z własnej woli. Tylko oko mogłoby rozwiązać nasze języki i wyjawić ci nasz prawdziwy cel. W każdym razie po swojej śmierci niewiele będziesz miał z tej wiedzy pożytku. Oko pozwala ci rzucić mi wyzwanie, ale to w walce okaże się, czy jesteś mnie godzien.
Okej.
Jak mam zmusić do mówienia pozostałe smoki?
Tylko moje serce pozwoli ci odnowić moc oka. Ale nigdy nie zdołasz wyrwać go z mojej piersi.
Musimy go, moi drodzy, zabić jednym słowem.
Wyczerpała się moc oka. Nadszedł twój kres, człowieku.
Dobrze, walczymy, moi drodzy, ja zapiszę grę w tym pięknym momencie. I oni automatycznie zaraz się rzucą mi na pomoc. Dobrze, wyciągamy miecz. Wow, ale łatwiej, zobaczcie. Patrzcie, jak mu te życie leci. To jest coś pięknego.
Tak trzeba z nimi postępować.
Świetnie. Trzy i pół tysiąca doświadczenia, ładnie, nie? Zobaczcie, mamy serce błotnego smoka. Rod, a keeper.
Cholera, nie żyje?
Uspokój się. To już koniec.
O rany, ale wdechy, koleś.
<laughs> Okej.
Chwila!
Bagienny smok nie żyje.
Bagienny smok nie żyje. Co teraz zrobisz?
No, nie mam pojęcia. Nie zastanawiałem się nad tym, naprawdę. W każdym razie możesz wrócić do Khorinis jako bohater. Założę się, że można na tym zarobić. Zastanów się.
Okej, a tamten już sobie poszedł. Chyba. E, wiecie, smoki ogólnie mają, moi drodzy, skarb, więc zobaczmy, co mamy tutaj ciekawego. Ogólnie znajdziemy jakieś skrzyneczki i skórzane mieszki zapewne. Właśnie, tak jak mówiłem, na pewno po sto sztuk złota. No nie oszukujmy się, kasy na pewno tutaj jest i to dużo. Ale wiecie, i tak znam ten sposób na zarabianie, jak każdy w zasadzie, więc to są naprawdę grosze. Mm, okej. Mm, to mi się zdaje, że wszystko. Jeszcze sprawdźmy tutaj, czy nie ma na tych podestach czegoś ciekawego. Może coś nam się tutaj przyda. No, na przykład smoczy korzeń. <clears throat> Jeszcze warto, moi drodzy, tutaj tak przeszukać te miejsca, bo możemy naprawdę coś ciekawego tutaj znaleźć. Tak z ciekawości wejdę tutaj na górę, o ile można. Nigdy nie próbowałem, teraz jakoś tak mnie natknęło. Może można wejść na górę, ale chyba nie. Ale wątpię, że coś tam się znajdo- by się znajdowało na samej górze. A jeszcze z drugiej strony spróbuję, może tam się uda wejść. Też to wątpię, ale okej. Chociaż, zobaczcie, można. <laughs> Ach, ale niestety nic tutaj nie ma ciekawego. Szkoda, myślałem, że jakiś fajny miecz znajdę. <laughs> Okej, tutaj raczej też nic nie znajdę, więc moi drodzy, lecimy teraz do zamku. Do zamku, o właśnie. I chodźmy naładować jeszcze oko Innosa. Na stole alchemicznym się go ładuje. No cóż, trzeba na niego kliknąć i ponownie naładuj oko Innosa. No i dobrze, moi drodzy, teraz możemy stoczyć walkę z kolejnym smokiem. Jednak ja na razie sobie zrobię króciutką przerwę od nich. Hmm, jeszcze pójdę się przespać. Chyba tutaj jest jakieś łóżko.
I w kolejnym odcinku, moi drodzy, raczej spodziewajcie się e, takiego odcinka bardziej na luzie, dlatego że e, wyruszę na polowanie na orki tutaj w zamku, dookoła zamku, bo chcę sobie tutaj troszeczkę, nie ma tutaj łóżka, troszeczkę wbić e, tego poziomu, a naprawdę tutaj ich jest naprawdę dużo, jest naprawdę ich sporo. E, no i doświadczenie mi się przyda i wtedy z takimi e, punktami nauki, moi drodzy, wyruszymy do, e, jak to się nazywa, e, do miasta Khorinis. Zobaczmy, co ma Engor. Engor. No i tam pokupuję sobie parę ciekawych rzeczy i się parę też rzeczy nauczę.
Pokaż mi swoje towary.
Co on tutaj ma? Weźmy miksturki z życiem, chociaż czekajcie, nie, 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 nie mam kasy, a źle zrobiłem. Jeszcze tylko sprawdzę, co on ma ciekawego.
Pokaż.
Bo tak nie sprawdziłem, szczerze mówiąc. No, ciekawe te czary ma. No i dużo ma tych miksturek, więc kupię od niego to wszystko później. A jednak głupotę zrobiłem, że wydałem tutaj kasę swoją. No ale dobra, trudno się mówi. Ewentualnie mniej surowych stali kupię. <laughs> Dobrze, łóżko, moi drodzy. No i jak w kolejnym odcinku już mówiłem, spodziewajcie się e, takiego odcinka bardziej na luzie. Pójdziemy sobie właśnie na polowanie na, na, na orki, co nie, moi drodzy. Dobrze, więc to by było na tyle w takim razie. E, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć!